I ona jest troszeczkę mniejsza, ma mniejszy wyświetlacz, no i ogólnie troszeczkę gorzej nagrywa. A dzisiaj właśnie potestuję X cztery, ale powiem, że ja normalnie to przeżywam. Serce mi zaczyna szybciej bić. I podkładamy w tym miejscu. O kurde. Przesunęła się przyczepa, wiecie dlaczego? Bo w kieszeni mam pilota i mi się nacisnęło. Witajcie w nowym vlogu. Dzisiaj jest dzień, w którym zawożę przyczepę na siedlisko. No i powiem wam, że jestem mega podekscytowany, bo już dzisiaj będę mógł się w niej przespać. No będę musiał pewnie w niej nagrzać troszeczkę, bo jest na pewno zimno, ale już dzisiaj mogę ją zawieźć. Na działce mam prąd, także co, podłączam przyczepę do samochodu i jedziemy. No dobra, ale nie tak szybko, jak pamiętacie, tutaj mam zabezpieczoną całą ścianę. Jak były te wichury ogromne, to ten przedsionek tutaj szalał, więc musiałem to wszystko paletami tutaj podociskać. Na dole są kamienie, więc jak widzicie, muszę najpierw to wszystko zdjąć i dopiero wtedy będę mógł wyjechać na ulicę. I plandeka zdjęta, ale pochwalę Wam się, że dzisiaj niektóre ujęcia będę nagrywał nową kamerą Insta trzysta sześćdziesiąt wersja X cztery. Tą kamerkę pożyczył mi Waldek, także Waldek, serdeczne pozdrowienia, dziękuję Ci, że mogę sobie potestować tą kamerkę. Jak pamiętacie, ja mam X jeden, tutaj w kieszeni ją przyniosłem. Tak wygląda X, a nie, sorry, ja mam X dwa. Czy ja mam X dwa i ona jest troszeczkę mniejsza, ma mniejszy wyświetlacz. No i ogólnie troszeczkę gorzej nagrywa. A dzisiaj właśnie potestuję X cztery, także niektóre ujęcia będą właśnie z tej kamery. Także jeszcze raz Waldek, dzięki za udostępnienie. Potestuję sobie. Ale już widzę pierwszy plus. Na tej kamerze można podejrzeć sobie timelapsa. Ja przed chwilą zrobiłem timelapsa, także jak sobie go włączę, to wszystko można zobaczyć. Zobaczcie. Timelapse na trzysta sześćdziesiąt. Tutaj sobie biegam z tymi paletami i to wszystko mogę tutaj podejrzeć. Niestety na tej dwójce nie ma podglądu timelapsów. Zwykłe wideo można podejrzeć, ale timelapsy są niedostępne. A tutaj w tej X cztery widzę, że to już zmienili. Także bardzo mi się to podoba. Fajna opcja. Dobra, ale nic. Zwijamy się, gasimy kamerkę i jedziemy na siedlisko.
No dobrze, przyczepa podłączona. Sprawdźmy jeszcze światła. Z tyłu wszystko się świeci, także możemy jechać na siedlisko. Zabrałem jeszcze trochę rzeczy. Tu są puszki dla psów, ale powiem wam, że ja normalnie to przeżywam. Serce mi zaczyna szybciej bić. Bo nie wiem, czy wiecie, ale to oznacza, że już będę mógł tam zamieszkać na stałe. Także dzisiaj jest dzień mojej przeprowadzki tak naprawdę. Niesamowite. Mamy dzień przeprowadzki. Jedziemy z naszym domem na siedlisko. Dobra, jak widzicie, wyjechałem z miasta, udało się. No i co, poprawiłem sobie lusterka, bo nic nie widzę, jak mnie ktoś wyprzedza. I jedziemy dalej. Pozdrowienie dla Marcina, który się zatrzymał. Zapytał, czy wszystko w porządku. Dzięki Marcin, pozdrowionka dla całej rodzinki, a ja jadę. I jestem, proszę Państwa, dotarłem, także robimy pierwszy wjazd. Tutaj mam tą eskę, jak wiecie. Także nagramy pierwszy wjazd przyczepy kempingowej na siedlisko. Jedziemy.
Dobra, i jesteśmy. Jak widzicie, cywil sobie biega już na wolności. Nie uwiązuję go na, na łańcuchu, nie cywilek. Zobaczcie, jak on się cieszy. No, on jest taki fajny. <laughs> A tutaj Jackie został zamknięty. Chodźcie. No, jak tam? Jak tam? Chodźcie. <laughs> To są moje pieski. Chodźcie, wjeżdżamy przyczepą, nie? Wjeżdżamy przyczepą. Także otwieram bramę i wjeżdżamy. <laughs> On tak fajnie śpiewa, jak zawsze jak przyjadę. Jest fajny ten cywil. Tylko nie sikaj mi po samochodzie, a tym bardziej po przyczepie. Zobaczcie, od razu oznaczy. Jest ciekawy. Dobra, wjeżdżamy. Dobrze, cywilek, odejdź, bo ruszam. Zobaczymy, czy tutaj nie zahaczą jakieś krzaki, jakieś gałęzie. Mam nadzieję, że nie. Na razie idzie gładko. No, wjechałem bez problemu. Także dobrze, że te gałęzie sobie wtedy uciąłem tą szlifierką. Dobra, po prostu zatrzymam się tutaj pod górką, tutaj wyżej i potem sobie obrócę tą przyczepę. I jestem, moi drodzy, tylko muszę alarmy powyłączać, bo wszystko wyje i się nie da wytrzymać. Dobrze, alarmy wyłączone. Teraz szybko dam pieskom jeść i działamy dalej. Chodźcie, psiunie. Idziemy jeść mięcho. Dobrze, mamy. Gdzie jest Jackie? Gdzie jest Cywil? <laughs> Lubię się tak z nimi zdroczyć. Jackie, Cywil! Gdzie jesteście? Nie widzę was! <laughs> Dobra, żartowałem. E, tutaj ma Cywilek, tu Jackie. Nie gryźcie się. Jedzą. Smacznego. No, a ja odłączam przyczepę i wjeżdżamy do stodoły. Dobra, jestem z powrotem. Powiem wam, że właśnie wpadli do mnie koledzy. Pogadaliśmy sobie, no ale niestety zrobiło się już ciemno, więc wjeżdżamy po ciemku. Także mam nadzieję, że wam to nie będzie przeszkadzać na filmie, ale ja muszę moją przyczepę umieścić w stodole. Także jedziemy. Dobra, ale jest tak ciemno, że nie wiem, czy coś będzie widać. Tutaj, tutaj pokażę wam. Dostałem dzisiaj paczkę od Dawida. Dawid wysłał mi tutaj taką ciekawą lampę, w ogóle kilka lamp, ale tą jedną myślę, że teraz użyję. To jest taka lampa karawaningowa na solar. No i myślę, że troszeczkę światła tutaj mi da. No i lepiej się nagra to ujęcie, także pokażę wam. Dawid, dziękuję ci przede wszystkim za to wszystko. Firma Spectrum L E D.
Link do tego Wam wrzucę w opis tego filmu. Tutaj dostałem jeszcze taką lampkę ogrodową, mogę sobie podświetlić jakieś krzaki albo drzewa. I dwie lampy solarne, które montuje się na ścianie. I one się same ładują. Także te lampki ładuję już na parapecie tam w domu, pudełka są puste, ale jak się naładują, to też je tutaj przywiozę i zamontuję. A tą lampkę pomarańczową można ładować właśnie kabelkiem i ją już naładowałem, także myślę, że teraz będzie fajnie świecić. Idziemy ją przetestować. Wyciągnijmy ją. Także mamy tutaj kabelek do ładowania, instrukcję, no i lampkę, którą fajnie można postawić, bo tutaj jest taka nóżka. Wystarczy to tak zrobić. Tu jest solar, czyli jakbyście chcieli ładować, to trzeba ją tak postawić, a ja chcę, żeby ona świeciła, więc tą nóżkę damy w tą stronę. I tu już mamy lampę. Także włączam, uwaga na oczy. Pierwszy stopień, drugi stopień, trzeci stopień. I czwarty raz to wyłączamy. Także ma cztery moce. Pierwsza, druga, trzecia, czwarta. To zgaszona. Także ja ją teraz włączę. Trzy, cztery. Puf, wow. Ale pięknie. Teraz to można robić. A zobaczmy drugi stopień. Trzeci. Fajnie. Ja dam na maksa. Także ustawiam ją i wjeżdżamy. Wjeżdżam, ale powiem wam, że jest naprawdę ciasno, bo ta brama mi się nie otwiera do końca. Także dojechałem do, do bramy, ale ta brama opiera się o tą tutaj z prawej strony, więc nie mogę jej mocniej otworzyć, bo tam jest kółko chyba popsute. No jest na styk, także boję się trochę wjechać, ale nie wiem, czy próbować, czy, czy może te wrota rozsunąć jeszcze bardziej. Ale tak czy siak muszę tam jeszcze posprzątać, także chodźcie do środka. Lampka się spisuje, fajnie tutaj jest jasno. No i tu mam tak wąsko, trochę sobie zrobię miejsca, żeby móc przejść, ale ogólnie z tamtej strony mam już tylko z pięć centymetrów, zobaczcie. pięć centymetrów, czy tam siedem. No i trochę boję się cofać, tak na styk, bo jak będzie tutaj ten stopień, ten próg, to może gdzieś mi się wykrzywić przyczepa i walnąć w ścianę. Więc jeszcze się zastanawiam, ale ogólnie tak to wygląda. Tutaj wezmę te rzeczy, żeby nie przeszkadzały, no i potem będę myślał. Dobra, uprzątnąłem, jedziemy. No jest ciasno, ale nie jest aż tak źle. Na kempingach też tak miałem i się mieściłem, więc czemu miałem się tutaj nie zmieścić? Tylko trzeba uważać. Najgorzej jak wjedzie na ten próg. O, właśnie teraz wjeżdża. Ale czekajcie, zapalę sobie. Tu jeszcze dużo.
U, nie chcę wjechać. Kręcą się wałki. O nie! Nie walnąłem? Nie. Dobra, jadę do przodu i podłożymy jakieś cegły. Tu mam jedną cegłę, także bierzemy ją i podkładamy w tym miejscu. O kurde. O ja. Przesunęła się przyczepa. Wiecie dlaczego? Bo w kieszeni mam pilota i mi się nacisnęło i by mnie przygniotło. Ale jaja, jeszcze by tragedia tutaj była. <laughs> Nie wierzę. Takie rzeczy się zdarzają. Dobra, tu mamy. Biorę drugą cegłę i mam nadzieję, że teraz już wjedzie. Tam koło jest jeszcze daleko, ale podłożymy coś takiego i myślę, że będzie dobrze. Włączam pilota i jedziemy dalej. Trzy, cztery. Aż ty! Przekrzywia się. Tu nie uderzę? Tu nie. Dobra, byle tylko wjechała na ten próg. Rozpędzimy się. No nie wiedzie. Kurczę. Przeskakuje. Muszę podłożyć więcej cegieł. Dobra, tamta cegła się... E... <laughs> Ja tu chcę nagrywać, a tu Jackie mnie smyra pod pachą. Zawsze mi wejdzie pod rękę. On jest taki fajny. Jak robię, zawsze się przytula. Dobra, słuchajcie, podkładamy. Tamta cegłówka trochę się zapadła, ale podłożymy tutaj nowe. No i teraz powinno wjechać. Jedziemy. Dobrze, jakoś wjechałem, ale mnie nie słyszeliście, bo zgubiłem mikrofon krawatowy. Gdzieś tam leżał na podłodze i nic nie było słychać, tylko przyczepę. Ale nic, będę chciał teraz wjechać dalej, tylko tutaj stoi przyczepka Dawida, muszę nią odjechać, wjechać przyczepą tutaj i potem już będę jakoś manewrował, bo chcę ją ogólnie ustawić tutaj, w tym miejscu. Bo tutaj mam takie siano i będę je wywalał za niedługo, na dniach, więc chciałbym, żeby przyczepa właśnie stała tutaj po lewej stronie. Idę jeszcze wymienić baterię w kamerze i mogę Wam pokazać, jak to wygląda z tej strony. Także przyczepa jakoś weszła, no ale jeszcze muszę powalczyć.
Dobra, jakoś wjechałem. Powiem wam, że jutro to wszystko zrobimy. Dzisiaj idę grzać tą przyczepę, bo jeszcze muszę tutaj spać, muszę zjeść kolację. Także na dzisiaj sobie daruję. Przyczepką jutro wyjadę tą bramą, także nie chcę mi się już tego dzisiaj otwierać. Jutro to wszystko zrobimy. Wyjadę na zewnątrz i przyczepą będę mógł wymanewrować w to miejsce. Także na dzisiaj kończę. Chodźcie tylko zobaczymy, jak wyszedł timelapse na tej kamerze Insta trzysta sześćdziesiąt. Tutaj właśnie się robił, także ja go teraz zgaszę. Czekajcie, zapalę światło, bo nic nie widzę. Tu jest przycisk. Stop. I możemy oglądać. Zobaczmy, jak wyszło. Także wy oglądajcie, a ja za ten czas podłączę kabel z prądem. No i co myślicie? Mi się wydaje, że lepiej nagrywa w ciemnościach niż ta moja X dwa, ale dopiero będę mógł to sprawdzić w domu, jak wrócę i wyrenderuję. A tymczasem kabel mam podłączony. Idziemy sprawdzić, czy wszystko działa. Z tej strony tak to wygląda. Mam widok na słomę i na siano. No ale jest. Co? Mamy przynajmniej dom. Możemy teraz zjeść kolację. Tylko problem jest taki, że moja lodówka jest po prostu pusta. Zobaczymy w ogóle, czy da się ją włączyć. Jest prąd? Prąd jest. Świeci się tutaj ikonka. Także włączamy lodówę. Działa. Można mieszkać. Jadę do sklepu po jakieś zakupy. No i zrobiłem małe zakupy, także wracam do przyczepy. I jestem z powrotem, byłem w Dino, jak wiecie, i teraz ta lodówka lepiej troszeczkę wygląda. Kupiłem sobie pomidorki, rzodkiewki, szynka, ser, serek almette, jogurt, masełko, paprykę, ogórka, sok. No i oczywiście pieczywo, sześć bułek. No i nie mam talerzy, także musiałem kupić dwa talerze, znaczy dwa, no jeden mi potrzeba, ale drugi będzie na jakieś tam inne rzeczy. I takie ładne podkładki sobie kupiłem, bo akurat przechodziłem i były. Także co? A, jeszcze nóż. Nóż, żeby przekroić bułki. Także robię kolację i teraz sobie zjem. A tutaj cały czas mi się grzeje. Zobaczcie, włączyłem klimatyzację, grzeje mi. Podłogówka też już zaczyna grzać, także gdzieniegdzie jest ciepła. Między rurkami jest zimne, ale tam gdzie ten, to jest ciepłe. No i zobaczmy na termometr. Nie było mnie ile, może z pół godziny, czy tam godzin, od godziny się grzeje. Mam piętnaście stopni w przyczepie, na dworze jest minus jeden. Także całkiem nieźle. Temperatura jak w Hiszpanii, można żyć. A teraz robię kolację.
I tak wygląda moja kolacja. Zaraz sobie zjem, tylko soli zapomniałem kupić, ale powiem wam, że jestem przeszczęśliwy. W końcu mogę sobie przyjść do przyczepy, do pomieszczenia, gdzie jest ciepło przede wszystkim, gdzie jest lodówka, jest jedzonko, jest mikrofalówka, są palniki, mogę sobie coś tutaj ugotować. No i no, czego chcieć więcej po prostu. No, jestem przeszczęśliwy, brak mi słów. Cieszę się, że mam tą przyczepę, bo tutaj na siedlisku ona naprawdę się przyda i sprawia, że po prostu człowiek jak jest już zmęczony, to nawet może przyjść sobie tutaj, usiąść w luksusach, przespać się w normalnym łóżku, no po prostu coś pięknego. Powiem wam, że jeszcze mi tutaj temperatura wzrosła do siedemnastu, także jest jeszcze cieplej niż było. Ja już się z kurtki rozebrałem, także co, idę sobie zjeść, a z wami się widzę jutro. Będziemy działać coś dalej. Także trzymajcie się, do jutra.